Polacy wciąż preferują zakup mieszkania na własność, ale coraz więcej młodych ludzi dostrzega zalety wynajmu. To głównie z powodu wywołanego przez pandemię koronawirusa kryzysu, który zwiększył w społeczeństwie poziom niepewności finansowej.
Banki bardziej restrykcyjnie podchodzą do kredytowania, do finansowania zakupów mieszkań. Na chwilę obecną osoby, które też w niepewnej sytuacji nie wiedzą, jaka przyszłość ich czeka, wstrzymują się z zakupami po prostu, więc to są dwa czynniki. Jeden to jest kwestia podejścia banków do osób, które chcą wziąć kredyt. Drugie to jest kwestia przyszłości finansowej. W związku z czym, szukając bezpieczeństwa, ludzie wolą wynajmować te mieszkania niż je kupować.
Największym wzięciem cieszą się kawalerki i mieszkania dwupokojowe o powierzchni od 20 do 40 metrów kwadratowych. Chętni na najem szukają głównie lokali z balkonem, tarasem lub ogródkiem.
Największy popyt jest na mieszkania najmniejsze, 25-metrowe, jednopokojowe, jak i mieszkania dwupokojowe około 30 metrów, optymalne dla jednej osoby bądź pary. Ostatnio w dobie COVID-u zwiększyło się zapotrzebowanie na mieszkania z balkonami i z ogródkami. To jest to, czego aktualnie najemcy szukają.
Obecnie w wynajmowanym mieszkaniu mieszka około 15% Polaków. To niewiele w porównaniu z krajami Europy Zachodniej, gdzie z wynajmu mieszkania korzysta ponad 40% społeczeństwa.
U nas około 15% osób mieszka w wynajmowanym mieszkaniu, z czego tak naprawdę 5% płaci ten czynsz rynkowy. W takich Niemczech to jest około 50% osób mieszka w mieszkaniach wynajmowanych i tam jest ten rynek bardzo sprofesjonalizowany. Jeżeli popatrzylibyśmy na Duńczyków, tam jest około 40%. I generalnie, jeśli popatrzymy w ogóle na Europę Zachodnią, to jest około 40-45%.
Zdaniem ekspertów kryzys wywołany pandemią koronawirusa nie będzie miał istotnego wpływu na czynsz najmu mieszkań. Możliwe są nawet niewielkie spadki, bo duża część mieszkań, które wcześniej funkcjonowały w ramach tak zwanego krótkoterminowego wynajmu, trafiła na rynek wynajmu długoterminowego.